W tym kościele narodziło się nasze kapłaństwo. Ono się poczęło w innym momencie, dla każdego indywidualnym, osobistym, szczególnym, ale tutaj się narodziło. To jest cud nadzwyczajny, niewypowiedziana mocy, groza budząca tajemnicę, duchowy i święty, wzniosły i nieposzlakowany urząd, który wygania ze świata bezprawie, wynosi w górę wstrzemięźliwość, pokonuje szatana i niszczy jego moc, który występnych czyni naczyniami świętymi, nieprzyzwoitych czystymi, głupich przewodnikami prawdy i sprawiedliwości, przewrotnych dobrymi i pobożnymi. Kapłaństwo, które łamie moc śmierci, a piekło odbiera siłę. Pan Jezus mówi: to jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. To tak, jak ja was jest bardzo ważne, ponieważ w Starym Testamencie było przykazanie miłości. Miłuj bliźniego swego, miłujcie się nawzajem tak, jak miłujesz siebie. Podstawą tamtego przykazania miłości była miłość własna. Ale przecież dobrze wiemy, że siebie można kochać źle, egoistycznie, zaborczo, przemocowo. Chrystus więc w czasie tamtych pierwszych święceń mówi: miłujcie się nawzajem nie tak, jak miłujecie siebie, ale tak, jak ja was umiłowałem. A jak On umiłował, to wystarczy, że popatrzymy każdorazowo na krzyż. Jego miłość mierzy się ofiarą, Jego miłość mierzy się darem, Jego miłość mierzy się bezinteresownością, Jego miłość mierzy się poświęceniem.
Panie, albo umrzeć, albo nieskończenie Ciebie miłować. To życie duchowe świętego Wincentego Pallottiego odbywało się czy przebiegało między dwoma biegunami, między nieskończoną miłością i miłosierdziem Boga, a jednocześnie między doświadczeniem własnej bezużyteczności, niskości, a nawet czuł się samym grzechem. Ale to jest doświadczenie człowieka, który bardzo miłuje i jest cały w Bogu.
Za chwilę będą skrutynia, na które odpowiecie chcę. Na te ważne sprawy, o które będziecie pytani. Czy chcesz po prostu być dobrym księdzem? Chcę. Czy chcesz pilnie i mądrze głosić Słowo Boże? Chcę. Czy chcesz pobożnie i z wiarą sprawować misteria? Chcę. Czy chcesz się modlić nieustannie? Chcę. A potem będzie ostatnie pytanie, na które powiecie chcę z Bożą pomocą, dużo bardziej pokornie. Czy chcesz nieustannie, coraz głębiej naśladować Jezusa Chrystusa, który oddał swoje życie? Coraz głębiej. To jest kapłaństwo, jedna wielka wdzięczność, jedno wielkie naśladowanie miłości, która została nam objawiona w Chrystusie. Czy chcesz coraz głębiej, coraz bardziej? Nie tak, że przy święceniach jesteś rozpalony, a dziesięć lat po święceniach wystygły. Tylko w drugą stronę. Coraz bardziej.